Cześć, nie tak dawno pokazywałem Wam zestaw do montażu takiego oto radioodbiornika, a dzisiaj na bazie tego wyświetlacza chciałbym Wam pokazać miernik częstotliwości. Nie będzie to taki może standardowy miernik częstotliwości, ale dlaczego? O tym za chwilę na filmie. Zapraszam. Proces budowy odbiornika radiowego z zestawu możecie zobaczyć na filmie, macie link na ekranie. Natomiast teraz chciałbym, żebyśmy skupili się chwilę na schemacie, a konkretnie na tym jego fragmencie. To jest moduł wyświetlacza, który przyjechał gotowy w zestawie. Jest to m.in. moduł zegarowy, tu mamy przyciski do ustawiania alarmu, czasu itd. I on ma 5 wyprowadzeń. Te wyprowadzenia to 1 napięcie zasilania, tutaj mamy baterię 3V, czyli konkretnie dwa paluszki w naszym przypadku, i plus jest podawany na nóżkę numer 1, a masa minus na nóżkę numer 3 GND. Dzięki czemu cały czas ten moduł jest podłączony do zasilania i wyświetla ustawioną godzinę. Teraz, gdy ustawimy tutaj jakiś alarm i ten alarm się włącza, na nóżce clock pojawia się napięcie na czwartej nóżce, które poprzez ten tranzystor włącza nam, zwiera konkretnie ten przycisk. Tu powinna być w ogóle kropeczka. Cyk. Który, i tutaj zresztą, które zwiera nam ten wyłącznik i włącza nam odbiornik radiowy. Mamy jeszcze jedną nóżkę. Jest to nóżka VFM. Otóż gdy mamy włączony odbiornik radiowy lub włączony alarm, czyli tutaj się pojawia napięcie z tej strony, obojętnie czy przez sterowanie alarmem, czy przez włączenie tym włącznikiem odbiornika radiowego, tu się pojawia napięcie, które przez rezystor 10 kilo podawane jest na nóżkę 5 VFM, napięcie FM. To powoduje przełączenie wyświetlania tego wyświetlacza z zegara na częstotliwość. Pozostała nam jeszcze jedna nóżka, jest to nóżka numer 2. Jest to oznaczenie tutaj jako A, a A jest w tym miejscu. I jest to częstotliwość oscylatora FM. Pomiar tej częstotliwości przez tą nóżkę. Także ja teraz wybebeszę z radia ten moduł, podłączę odpowiednie przewody i zobaczymy, czy uda się wyświetlić na wyświetlaczu odpowiednią częstotliwość, którą będziemy podawali z generatora. Wyjąłem moduł LCD z radia. Ono oczywiście cały czas działa poprawnie, możemy sobie ustawić godzinę i tak dalej. Zegarek jest włączony.
Teraz na żółtej nóżce mamy wejście częstotliwości, na czerwonej jest to sygnał alarmu, nie będziemy wykorzystywać, a brązowa nóżka przez rezystor z plusa będziemy podawać napięcie, żeby ten zegarek przełączał się na miernik częstotliwości. Ja teraz tutaj zewrę, o, cyk, przełącza nam się, jakaś tam częstotliwość wyskakuje. Przylutuję tutaj na stałe ten rezystor, dolutuję przewody i zobaczymy, co będzie dalej. Właśnie przed chwileczką sobie pomyślałem, że można sprawdzić jeszcze troszeczkę inaczej ten miernik częstotliwości. Otóż tutaj ten żółty przewód możemy potraktować jako antenę odbiorczą nadajnika, a jako nadajnik wezmę ultrakrótkofalówkę, ona jest ustawiona na 145,5 MHz. Włączę ją w pobliżu. No, niech to się nam jakieś takie miejsce, żeby ustabilizowała częstotliwość. Jest 134,8, czyli działa, wszystko jest w porządku, tylko dlaczego 134,8, a nie 145,5? No tu musimy troszeczkę wrócić do teorii radia. Gdy mamy antenę odbiorczą naszego odbiornika FM, wokół niej jest pełno różnych fal radiowych z różnych nadajników, o różnych częstotliwościach, na przykład 100,2 MHz, 88,8, 96,5, nie wiem, strzelam na przykład, co tam, 105,6 i tak dalej. One wszystkie docierają w tym samym czasie do naszej anteny. Teraz my chcemy odebrać jedną konkretną częstotliwość i w jaki sposób to jest realizowane. Te wszystkie sygnały trafiają najpierw do jakiegoś obwodu rezonansowego, strojonego z reguły, który odcina nam wszystkie inne częstotliwości poza tymi radiowymi. Następnie może być jakiś tam wzmacniacz jeszcze i tak dalej. I rysuję tylko te najbardziej istotne elementy. I teraz tutaj mamy mieszacz. Mieszacz. Sorry, piszę byle jak. Do niego trafia, tu idą nasze sygnały, po jakimś tam wzmocnieniu i tak dalej. Do niego trafiają sygnały z przestrajanego generatora. On jakiś tam jest strojony, powiedzmy jakimś tam kondensatorem zmiennym, niekoniecznie. Z mieszacza wychodzą dwa sygnały. Jest to sygnał plus i minus tych częstotliwości. Czyli jeżeli będziemy chcieli na przykład odebrać dla prostego rachunku 100 MHz. Zrobimy sobie generator, który będzie miał 110,7 MHz. MHz, żeby nie było. MHz. Po zmieszaniu mamy tutaj plus i minus tych sygnałów. Nas interesuje odejmowanie, czyli tutaj mamy 10,7 MHz. Ta suma tych częstotliwości jest na tyle duża, że jest odfiltrowywana bez problemu, bo 200 MHz a 10 MHz to bardzo duża różnica. Tutaj ten sygnał trafia później na filtry, jakieś z reguły ceramiczne, i następnie dalej jest wzmacniany, obrabiany i tak dalej. Dzięki temu wybór tych częstotliwości jest realizowany przez częstotliwość generatora. Utarło się, że częstotliwość generatora jest wyższa o 10,7 MHz od częstotliwości odbieranej. Dzięki temu, bez względu na to, jaką częstotliwość tutaj chcemy odebrać, od tego momentu po mieszaczu zawsze mamy 10,7 MHz i ten sygnał później jest obrabiany. To jest częstotliwość pośrednia, tak zwana 10,7 MHz i stąd była różnica w naszym mierniku. Podawałem 145,5 MHz, a mieliśmy na wskazaniach 130, no ile było? 4,8 MHz. Różnica to jest właśnie 10,7 MHz. Te 10,7 MHz w tym odbiorniku jest tak zaprogramowana, w tym mierniku częstotliwości jest tak zaprogramowana, że od częstotliwości mierzonej te 10,7 MHz jest odejmowane po to, żeby nam pokazywało, jaką częstotliwość w danej chwili odbieramy. Stąd ta różnica 10,7. Mam nadzieję, że to zrozumieliście coś z tego mojego gadania. Ale wróćmy do naszego miernika. Już wiemy, że będzie wskazywał nam mniej o 10,7 MHz. Niestety nie mam generatora na tyle o takiej wysokiej częstotliwości, żeby sprawdzić, do jakiej częstotliwości ten miernik będzie odbierał. 145 MHz, jak widać, odbiera, ale podłączę teraz generator trochę niższych częstotliwości, zobaczymy, jak ten miernik będzie pracować. Dolutowałem do tego pająka jeszcze przewód z końcówką BNC i podłączam do generatora. No niestety, słuchajcie, poległem, a poległem dlatego, że Podłączyłem do tego naszego, nazwijmy, miernika częstotliwości generator. On jest ustawiony na 60 MHz. Tutaj jest amplituda sygnału. Ja jej nie chcę zwiększać więcej niż 3 V, żeby nie spalić tego układu. I niestety nie mam żadnego odczytu. Nawet jeżeli dam mały poziom sygnału, czy maksymalnie ile on może przyjąć, około tych 3 V, no niestety brak odczytu. Także brak odczytu, gdy zmieniam częstotliwość 60 MHz lub poniżej. Miernik ten cały czas jest dobry, nie spaliłem go, ja Wam to zaraz pokażę, tylko odepnę się tutaj z przewodem. Jak wezmę ultrakrótkofalówkę i ją uruchomię w pobliżu, to mamy 134,8. Cały czas działa. Niestety z tego by wynikało, że miernik ten działa przy wyższych częstotliwościach tylko, bo skoro pokazuje 145 mniej więcej MHz mierzy, być może mierzy jeszcze wyższą częstotliwość, ale też nie mam jak tego sprawdzić. Natomiast w dół odbiornik radiowy miał około 74 MHz, trochę poniżej, czyli wtedy heterodyna ma te 10,7 MHz więcej, czyli powiedzmy 84, może około 80 MHz, ale jak widać poniżej, gdzieś tutaj ta granica między 60 a 80 się znajduje i niestety nie jestem w stanie jej namierzyć. Muszę sobie kupić inny miernik na wyższe częstotliwości i wtedy by można coś takiego sprawdzić. Także to wszystko w tym dzisiejszym odcinku, tak może nie do końca udanym, ale zawsze to pewna nauka. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Nie, słuchajcie, nie koniec, bo nie dawało mi to spokoju. Z łapy wszystko się trzęsie, wybaczcie. Otóż mam uwalony generator. W tej chwili jest 60 MHz, 5 V na wyjściu, a oscyloskop pokazuje, że to jest 130 mV pik-pik w tej chwili, czyli generator do bani. No i w tym momencie miernik pokazuje tyle, ile trzeba. Ja będę teraz zmieniać częstotliwość w dół. Mam 60, 50, 40, 30, 20. No działa, słuchajcie. Tylko niestety mam uwalony generator. Przede wszystkim jeszcze trzeba by zajrzeć do datasheeta i powinniśmy to zrobić na początku, także na koniec jeszcze rzut oka na to. W diagramie blokowym widzimy, że ma dwa wejścia FM input, AM input, przy czym FM jest dzielony przez dzielnik na 10 i jest wybierana częstotliwość przez tę nóżkę AM/FM Select. Ja tego nie rozbierałem, ponieważ ten moduł zaraz wróci z powrotem do radia, chcę mieć działające radio. I jeszcze druga strona datasheeta, gdzie widzimy, że FM input, częstotliwość przy napięciu wejściowym 0,3 V peak peak od 11 do 150 MHz, AM przy 0,3 V peak peak 0,5 MHz do 30 MHz, także można zmusić ten układ do pracy od 0,5 MHz.
Przy czym oczywiście trzeba pamiętać o częstotliwości pośredniej dla AM czy dla FM, w zależności, które wejście chcemy wykorzystywać.
Także to wszystko, generatora szkoda. No i z takim drobnym, pesymistycznym akcentem trzymajcie się, tym razem to już koniec. Cześć, do zobaczenia.